Skuteczny Marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. Nagrywam kolejne odcinki, ponieważ chcę, aby dobre produkty zyskały narrację i marketing, na który zasługują. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Michał, który zasugerował mi bardzo ciekawy temat. On powiedział, żebym wspomniał w tym materiale o pięciu błędach, minimum pięciu, przygotowałem ich trochę więcej, tego, jakie popełniają właśnie błędy, pomyłki początkujący twórcy produktów online. Czyli jak to zrobić, żeby wejść właśnie w, nazwijmy to, biznes online, ale nie spalić tematu na starcie. No bo zobaczmy, zarabianie przez internet stało się bardzo proste. Mamy mnóstwo aplikacji, sprzęt jest na wyciągnięcie ręki. Wielu twórców twierdzi, że jest to proste, więc co może się złego wydarzyć? No i ja wypisałem sobie tutaj kilka takich sposobów, które mogą w tym przeszkodzić i mogą się okazać dosyć dużym problemem. Pokazałem też rozwiązania każdego z tych problemów, więc do brzegu zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Pierwszy z takich błędów początkujących osób to jest to, że za szybko chcą sprzedawać produkt online. Ja uważam, że to jest duży błąd, bo warto zacząć od społeczności, od usystematyzowania know-how, od ułożenia tego, w jaki sposób komunikujemy, nauczenia się edukowania innych. Ja wiem, wiem, wiem. Guru uczący, jak robić kursy online, mówią, że możesz zacząć bez pomysłu, bez społeczności, bez wiedzy i wszystko właściwie zrobią za ciebie. Wtedy spoko, ja też bym taki, na taki deal poszedł. Natomiast w praktyce no, nie znam żadnej z przeprowadzonej sukcesem kampanii, która od samiuśkiego zera byłaby w tym modelu zrealizowana. Ostatecznie cała odpowiedzialność leży na barkach twórcy, którego wiedza, którego know-how, którego też motywacja no właśnie determinuje sukces. Bo to wszystko się zaczyna od tego takiego małego ziarenka pomysłu w głowie, które wykiełkuje w formie realizacji. Ja wiem, że pozytywna intencja jest potrzebna, ale z euforią warto jeszcze chwilę poczekać. Będę pokazywał, jakie są mechanizmy na koniec tego odcinka, które można wykorzystać, jeżeli jest się na początku drogi i chce się sprawdzić, czy droga w ogóle sprzedawcy produktów online to jest coś na przykład dla Ciebie. Drugi z takich błędów, które są popełniane na początku drogi przy pierwszym kontakcie z wejściem w tę branżę, jest takie założenie, że produkt na sto procent się sprzeda. No Nie zawsze się sprzeda. Dlatego jest kilka narzędzi, którymi można sobie to w jakiś sposób sprawdzić. Pierwszym jest taki zapis na listę wstępnie zainteresowanych. Wiesz, robisz taką stronę, gdzie mówisz, zrobię coś takiego, będą takie rzeczy, warto to zrobić po X, Y, Z, A, B, C. Zapisz się, podaj mu swojego maila, jak tylko ruszą pracę, to dam ci znać. I tu już jest, wiesz, taki pierwszy wstępniak do tego, że jak ktoś się zapisał na listę, no to być może jak wypuścisz produkt, to kupi. Statystyka moja pokazuje, że między pięć a dwadzieścia procent osób z takiej listy kupuje. W zależności od terminu, w której wydamy produkt, w zależności od tego, jak była ogrzewana, jaką mieliśmy relację, jest dużo zmiennych, ale tu też nie ma co tak do tego podchodzić hura optymistycznie, że jak się dwieście osób zapisało, to dwieście osób kupi. Raczej w ten sposób, no to trzeba byłoby to włożyć między bajki. Drugi ze sposobów to jest ankieta, taki trochę bardziej zaawansowany mechanizm, który można połączyć również z tym early birds, czyli takimi wczesnymi ptaszkami, i zapytać ludzi, czego potrzebują. To jest szczególnie potrzebne wtedy, kiedy nie wiemy jeszcze do końca, jakie zagadnienia na przykład w danym materiale miałyby się znaleźć, aby to było użyteczne dla ludzi. No i to jest też coś, co pokazuje, wypełnił ankietę, mówił, czego potrzebuje, okej, to jest osoba, która wstępnie, można powiedzieć, będzie zainteresowana tematem. I coś, co można najlepszego zrobić, to jest przedsprzedaż. Ja z tego mechanizmu korzystam, bo kiedy w przedsprzedaży nie ma zbyt wielu sprzedaży, no to być może ten produkt w ogóle nie ma racji bytu. Trzeba mieć po prostu grupę osób, która wstępnie zadeklaruje zainteresowanie albo zagłosuje swoim portfelem, swoim mailem, że to jest coś dla nich. No nie ma nic gorszego dla twórcy, jak z entuzjazmem stworzyć coś, czego nikt nie chce. Tutaj myślę, że się ze mną zgodzisz. No i przechodząc trochę płynnie do punktu trzeciego, tak trzeciego błędu, to jak już nawet coś się sprzeda, to trzeba temu w procesowy sposób dopomóc. Sprzedaż to nie jest takie przypadkowe wydarzenie, a tam się w ogóle tu ktoś kliknął, przypadkowo, tam puścisz dużo ludzi, to ktoś kupi. No, no nie działa tak, to nie jest przypadkowe wydarzenie, to jest pewien proces, który się musi zadziać w głowie naszego odbiorcy, tam muszą pewne hormony zabuzować, muszą pewne decyzje zostać podjęte, emocje, przeliczenia i, i te wszystkie inne rzeczy. Zresztą samodzielnie wiesz, jak kupujesz. Więc kurs sam się nie sprzeda, to już wiemy, bez inwestycji w marketing. Chodzi o to, żeby mieć tutaj jakiś system, jak to ma być w ogóle sprzedawane, w jakiej formie. No i trzeba też umieć sprzedawać, czyli umieć to oferować, bo albo mamy czas na to, aby wszystkiego się nauczyć, sprzedaży, marketingu, reklamowania, ustawiania maili i wszystko, albo mamy budżet, aby kogoś zatrudnić, kogoś, kto się zna, a ktoś, kto się zna, no nie pracuje za dziesięć złotych za godzinę, ani do portfolio. No i nawet jak kogoś już takiego mamy albo samemu dużo umiemy, no to są, jeszcze istnieje szereg kompetencji, które każdy twórca online musi posiąść. Właśnie o tych umiejętnościach jest trochę w takim czwartym błędzie.
gdzie nie każdy bierze pod uwagę, że do sprzedaży kursów online potrzebne są umiejętności, skille multidyscyplinarne. Potrzeba takiego podejścia dziennikarsko, autorsko, nauczycielsko, marketersko, sprzedażowo, graficzno, montersko, wideoedytorska kompetencja, taki skill, taki człowiek orkiestra. Widzę to po sobie, gdzie nawet mając zespół, trzeba się no, wszystkiego w pewnym momencie na początku było nauczyć, aby z każdą pierdołą nie biegać do ludzi i nie przerywać im pracy, bo ja coś czegoś tam potrzebuję. Więc te umiejętności w większości warto sobie posiąść, żeby no, wiedzieć, o co się rozchodzi sprawa. E, niestety, ale produkty trzeba też dopracowywać, aby całość miała ręce i nogi, no i tego się nie da zrobić, kiedy nie masz narzędzia, załóżmy w stylu umiejętności edycji graficznej albo umiejętności delikatnego poprawienia czegoś w stronie. Wiem, można to wszystko delegować, no ale to staje się dosyć mocno drogie i wymagające finansowo. A jak już jesteśmy przy dopracowaniu produktu, to ten produkt oprócz tego, że ma być jakościowy, to też musi mieć swoją unikalność, bo błędem piątym osób, które zaczynają w kursach online, jest stworzenie po prostu produktu bez jakiejkolwiek unikalności. I zawsze jest tutaj potrzebny jakiś pierwiastek, który cię wyróżni. Albo na przykład masz relację ze swoją grupą odbiorców, masz społeczność i tylko im powiesz, że wypowiesz się w temacie X, albo w temacie Y, albo w temacie Z i oni to kupią, bo oni to kupią dla ciebie. Unikalnością takiego produktu może być też coś, że tworzysz jako pierwszy w danej niszy, na przykład szkolenie sprzedażowe, ale dla dentystów albo dla ludzi, którzy na przykład sprzedają fotowoltaikę, czyli jesteś pierwszą taką firmą, ale w danej niszy. I jeszcze jest jeden scenariusz, który ja bardzo lubię stosować, bo ja nie byłem pierwszy z kursami online, natomiast to podejście zakłada, że jest materiał wyczerpujący od A do Z albo najlepszy w danej kategorii tematycznej, czyli tworzy się coś, co jest dużym materiałem, dużym programem, który zmienia coś w życiu, podejściu ludzi, którzy z niego korzystają. Może mieć też zastosowaną ciekawą formę, konwencję, formę quizu, formę rywalizacji. To wszystko wpływa na zwiększenie atrakcyjności. Warto sobie przemyśleć, co ty masz jako osoba, jakie masz naturalne cechy, predyspozycje, może jakiś ciekawy, intrygujący głos, a czego nie ma nikt inny na rynku. No bo nie chcemy sześćsetnego prostego produktu, który mają wszyscy. Pytanie na tym etapie, czym się wyróżnisz? I na to potrzebny jest plan tego, jak się wyróżnisz. E, oczywiście plan również jest potrzebny, nawiązując do wcześniejszych punktów, tutaj przechodzę do błędu szóstego, to jest przygotowanie planu promocji. W jaki sposób będzie ten materiał dokładnie promowany, czyli jakie się wydarzą dokładnie w danych datach rzeczy. Jest naprawdę dużo pracy przy promocji takiego materiału. dziewięćdziesiąt pięć procent naprawdę wszystkich maili, reklam, grafik, tekstów, jakichś materiałów to trzeba przygotować wcześniej, bo wierz mi, przeszedłem ten proces wielokrotnie.
I w trakcie kampanii po prostu nie ma już na to czasu, a i tak pojawiają się jakieś drobne rzeczy, które trzeba dalej dopracowywać. Ja tworzę swoje programy te szkoleniowe, to oprócz tego, że bardzo dużo czasu poświęcam na to, żeby planować, no to też uczę w swoich materiałach, jak się zorganizować w kampanii reklamowej. Jeżeli lubisz takie sprawdzone rozwiązania, tutaj lokowanie produktu, uwaga, to prawdopodobnie zainteresuje Cię program szkoleniowy Plan Marketingowy w dwunastu krokach. Od czasu do czasu ja mam takie okienko sprzedażowe, w którym można odebrać dostęp do tego materiału w bardzo dobrej cenie i jeżeli lubisz takie rzeczy mieć poukładane, no to myślę, że to jest coś, co Ci się spodoba. I taki plan promocji, dokładnie co w którym dniu, co w jakim kanale, o której godzinie powinno się znaleźć, to jest coś, co maksymalnie ułatwi Ci sprawę. Warto sobie również przewidzieć, co będzie na którym etapie potrzebne, żeby już tak wstępnie sobie te materiały napisać, bo to upraszcza i skraca pracę, ogranicza stres, no bo wiadomo, że od czasu do czasu coś będzie trzeba reperować w trakcie jazdy. To jest nieuniknione przy większości promocji właśnie tego typu materiałów. Wracając jednak do głównego wątku. Na drodze, jak widzisz, początkującego twórcy produktów online czai się mnóstwo pułapek, które tylko delikatnie tutaj zaznaczyłem. Czy warto więc wchodzić na ścieżkę takich produktów online? Ja nie chcę Cię zrażać, ale to nie jest droga dla każdego. Oczywiście warto sprawdzić, być może jest. W jaki sposób sprawdzić? No więc obiecana moja recepta na to. Na przykład warto sobie sprawdzić w formie regularnego wrzucania Instagram Stories. Jeżeli będziesz tam dzielić się wartościową treścią i ludziom się to spodoba, to możesz przechodzić do bardziej zaawansowanych formatów typu kursy, typu e-booki, typu właśnie książki, typu jakieś jeszcze inne formy dzielenia się wiedzą. I to jest bardzo dobry scenariusz, który możesz u siebie przetestować i sprawdzić. Liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twój sposób patrzenia na marketing oraz na tworzenie produktów online. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i zarabiaj. Ja trzymam za Ciebie kciuki.